Witam serdecznie na kanale SziloTV, Łukasz się kłania z tej strony. A dzisiaj drugi dzień świąt, także taką szybką realizację Wam rzucę. Zestawik taki dwa plus trzy. Mam nadzieję, że miło w takim gronie rodzinnym żeście spędzili święta w zdrowiu oraz w przyjaźni i w takim ciepłym gronie rodzinnym. U nas w Poznaniu dzisiaj właśnie w drugi dzień świąt piękna to po prostu pogoda. Cieplutko, naprawdę można korzystać ze spacerów. Super po prostu jest. A tutaj jak widzimy, ostatnio w ogóle też spotykam się z bardzo dużą ilością sierści na kanapach i napiszcie właśnie mi w komentarzu, jak wy do tego podchodzicie, bo ja bardzo mocno po głowie zaczyna mi chodzić, że przy dużej ilości sierści, sierści po prostu, czy to psa, czy kota, po prostu chyba zacznę doliczać do po prostu do, do usługi prania kanapy, no bo czasami można spędzić naprawdę takie czterdzieści minut czasu więcej przy kanapie, no po prostu, żeby usunąć tą sierść. Dajcie znać w komentarzu, czy doliczacie właśnie za taką usługę, czy macie to w pakiecie, jeżeli chodzi o pranie kanapy. Tutaj już po usunięciu, tutaj to jeszcze nie było tak źle, ale takie niektóre roboty miałem, które po prostu no, wymagały takiego czterdzieści minut dodatkowego czasu, jeżeli chodzi właśnie o usunięcie tej sierści. Także tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Trzymajcie się, Shilo.